Cześć, czołem moi widzowie. Jest ważne info. Trafiłem Sandy XD. <laughs> O. Wezmę sobie na. Taki będzie team duo. To jest pan Kazik. Łapka w górę dla pana Kazika. Musi być. Jestem trochę schorowany, a to stwierdziłem, że sobie nagrałem odcinek, nie? Bo nie miałem czasu, żeby sobie nagrywać, dlatego nie było filmów, to teraz w końcu coś wleci. Miał być Minecraft i w ogóle, ale nie ma. Dlaczego? Bo jestem śmieciem i nie umiem nagrać mądrze Minecrafta, bo gdy nie nagrywam, to wtedy jakimś cudem mam wciul diaksów i w ogóle. A gdy nagrywam, ginę od pierwszego go lepszego kurde szkieleta czy zombiaka, nie? I trochę net laguje, nie wiadomo dlaczego. Bo mi jeszcze nie lagowało wcześniej. A teraz mi laguje i to tak bez powodu. Nie wiem, o co chodzi. Ale coś mi się dzieje z internetem. Trzeba ich tutaj dojechać. Jak znowu będzie championship, to będzie grane. I wtedy przejdę, bo mam Sandy, a ze Sandy będzie łatwiej. Bo Sandy w sumie jest dobra na... Nie, nie dobra, dobra i na wszystkie te 3 na 3. No to ja tego Gina dojadę. No fajnie, że mnie przyciągnął i zginął. Nie! Laga mam! Fuck! Panie Kaziku, załatw ich. Dawaj, pan Kazik wszystkich rozwali. No panie Kaziku, no! Panie Kaziku! Co on to zrobił właśnie? Jak on to mógł przegrać? Ja miałem laga, że mi postać sama szła. Czasami mi się tak zdarza, bo mam telefona dziadowego i chłop wyszedł. I chłop se wyszedł. Ale to jednak nie będzie grane duo. Jednak nie duo. Miało być duo, ale będzie power play. Jak mi się włączy. Fajnie. Włączył się, włącz się. Zagramy to nie wiem kim. Pamu chyba będzie spoko.
I otworzę dla was, widzowie, dwie skrzynki. Może wypadnie kolejna legenda i będzie na odcinek. A już myślałem, że postać. I postać, proszę postać. Wszyscy widzowie łapeczki w górę, bo będzie postać. No, oczywiście nie z tej skrzynki. No to jeden meczyk power playa i kończę odcinek. No to oczywiście chodziło o to, że mam Sandy w tym odcinku. I w ogóle, że mi dropło w ogóle to. Człowieku, masz piłkę. Ja tam nie chcę. No nie bij mnie, co on baby bije, ten głupi El Primo. Mam konkrama, ten kurde bije baby, co za głupi dziad. Dziołchów się nie bije, ty gałganie, głupi. No nie. No to za dziad. Co, znowu będzie bił Pam? Biedną grubą Pam będzie bił? Co za głupi gałgan. W ogóle nie powiedziałem, ale wbijajcie do klanu Gekony. Ja strzelę gola. Albo nie strzelę. Ty strzelisz. On nie strzelił, co za typ. Nie wiem, on tutaj wszystko. On, to jest AFK. On afkuje. Ładnie tak afkować. Nie. Widzowie, zbieram ze 100 skrzyń, no i wtedy wlatuje opening na kanał Elo. Muszę wrzucać teraz wszystkie openingi, bo Sandy dropła, nie nagrałem, no bo jestem idiotą największym, no to od teraz nagrywam wszystkie openingi. Więc widzowie, zbieram skrzynki, będzie opening. Może będzie legenda, może nie. Będzie, jak mi Sandy dropła. Wolałbym od Sandy chyba trochę Spike'a, ale nie narzekam, bo legenda to legenda. Ja się z wami żegnam. Do widzenia. No, do widzenia powiedziałem.